Uwaga! Słuchajcie mnie. W przyszłym tygodniu, w tym roku nie będzie grania Apexa Legends, ponieważ wrogowie jadą do szkoły, bo wrogowie mają pierwszy dzień szkoły. Wiecie? Świetnie. Bo wrogowie dawno nie byli w szkole, więc wrogowie mają pierwszy dzień szkoły, bo wrogowie muszą uczyć się, bawić się na przerwie, co tam jeszcze, pracować, naklejać i coś jeszcze, wycinać, pisać zadania w zeszycie w linie i tak samo. Wiecie? Świetnie. Dobra, to na razie. Pa! Być może wkrótce zobaczymy.